Dzisiaj, żeby się troszkę lepiej poznać, chciałbym Wam opowiedzieć pewną historię. Historię wczorajszego wieczoru. Wtorek, godzina dwudziesta. Niedługo zaczyna się mecz Bayern Monachium. Jakiś delikatny głos, jakiś delikatny głos wewnętrzny powiedział mi: weź zamów coś do jedzenia. Janku, nie działa. O, weź zamów coś do jedzenia. Myślę, no dobra, może coś zamówię, ale co? Nie chciałbym zamówić czegoś oklepanego. Myślę, dobra, mam taką grupę na, na WhatsAppie, napiszę do swoich znajomych, co polecacie do zjedzenia? Jaką konkretnie restaurację nieoczywistą możecie polecić? Od razu kilka informacji poszło od znajomych. Weź może tutaj taką jedną. Nie będę mówił nazwy, bo nie jest to wypowiedź sponsorowana. Sprawdziłem. Myślę, okej, wygląda fajnie. Wtorek, dwudziesta, myślę, pewnie troszkę dłużej będzie z, z czasem dostawy. Żona krzyczy, weź lepiej zrób kanapki, bo troszkę to potrwa. Myślę, nie, zaryzykuję. Zadzwonię. Sprawdziłem opinię, mają fajne jedzenie. Dzwonię do tej restauracji, rozmawiam sobie z panią. Pani mówi, nie, nie ma problemu, piętnaście minut i ma pan zamówienie u siebie w domu. Myślę, no spoko. Pani wyczuła delikatnie w moim głosie, że nie znam ich produktów. Dlatego mi bardzo fajnie doradziła. Zamówiłem, zdecydowałem się, myślę, raz się żyje. Jedzenie, jedzonko przyjechało, zjedliśmy sobie to jedzenie, mecz się skończył, sześć jeden, wynik bardzo fajny. Napisałem swoim znajomym, wiecie co, poleciliście mi naprawdę fajne miejsce. Miejsce się okazało naprawdę fajne, dlatego myślę, wejdę na ich stronę internetową, wystawię im opinię. Dzisiaj rano poleciłem tą samą restaurację jeszcze kilku osobom. Po co ja wam o to opowiadam? Bo to nic innego jak lejek sprzedażowy. Wszystkie te elementy, które wystąpiły na drodze, na drodze mego zamówienia, moich rozterek, można powiedzieć, znajdują się w tym lejku. Mimo że nie zamawiałem jedzenia z tofu, tylko z kurczakiem, tofu jest, można powiedzieć, jednym z górnych etapów lejka sprzedażowego, czyli mamy tutaj top of the funnel. Dalej mamy mofu i bofu, czyli jak możemy sobie zinterpretować, jest to środek oraz dół lejka. Te wszystkie lejki, te wszystkie trzy podstawowe segmenty dzielą się na pięć innych, które chciałbym wyróżnić. Dlaczego pięć? Bo zaraz może paść pytanie, że może, może być ich cztery, może być ich sześć, może być ich siedem, a to dlatego, że Ja osobiście uważam, że jest to najlepsze dopasowanie pod e-commerce. Mamy tutaj świadomość, zainteresowanie, rozważanie, zakup i lojalność. Patrząc na moje zamówienie, świadomość. Wiedziałem, że chcę coś zamówić. Wiedziałem, że w Białymstoku istnieją knajpki, które serwują coś więcej niż pizza czy burgery. Zainteresowałem się tym po opiniach moich kolegów. Myślę, okej, fajnie, wejdę na ich stronę internetową, sprawdzę. Dalej mamy rozważanie. Żona powiedziała, zrób kanapki, bo jedzenie przyjdzie później. Zastanawiałem się na ten temat. Czyli rozważałem. Myślę, później zaryzykowałem. Byłem gotowy zamówić to jedzenie. Przy zakupie, żeby podjąć decyzję zakupową, musiałem, pani, która obsługiwała mnie, musiała rozwiać moje wątpliwości. Wątpliwością był czas realizacji zamówienia oraz menu z restauracji, której nie zmi-, nie znałem. Pani naprawdę fajnie spełniła swoją rolę i dzięki temu zrobiłem zamówienie. No i teraz mamy lojalność. Lojalność, czyli etap z mego punktu widzenia i z punktu widzenia e-commerce'u najważniejszy, bo tutaj staraliśmy się zbudować relacje. Po to fajnie obsługujemy klienta, po to fajnie budujemy content i cały ten customer service, o którym tutaj wspomniałem, żeby klient do nas wrócił. I tak jak ja byłem, można powiedzieć, dzisiaj ambasadorem marki, której nazwy nie powiem, tak yy, wiem, że po fajnym zamówieniu na pewno do niej wrócę. Dalej, idąc, jeżeli chodzi o jeszcze teorię, mamy podzielony lejek na te pięć elementów. Nie będę przytaczał ich nazw, bo już pewnie wszyscy zapamiętali. Patrząc pod kątem tych poszczególnych etapów, widzimy, na które, co powinniśmy na danym etapie opowiedzieć. Czy jak powinniśmy się zachowywać. Tak jak widzimy na samej górze tego lejka sprzedażowego, fajnie powiedzieć: cześć, mam taki i taki produkt. Możesz mnie znaleźć, jakbyś potrzebował. W kolejnym etapie, w etapie zainteresowania, powinniśmy pomóc klientowi odpowiedzieć na pytanie, do czego mu po-, potrzebny jest ten produkt. Dlaczego warto to sprawdzić? Idąc dalej, jeżeli mamy już etap rozważań, powinniśmy dążyć do tego, aby jednak nasza oferta została wybrana spośród wszystkich tych, które pojawiają się w internecie. No i kolejne dwa najważniejsze etapy, dwa etapy, które odpowiadają przede wszystkim za retencję klienta. Muszą rozwiać wszelkie wątpliwości oraz zbudować tą relację z klientem. Dlatego mamy tutaj takie pytania, takie zwroty, na które warto zwrócić uwagę. Dobra, czyli część teoretyczna jest za nami. Teraz jak warto zrobić to w prak-, zrobić to w praktyce?
Skoro mamy swój produkt, od czego należy zacząć? Zacząć powinniśmy od celu. Bo jeżeli nie mamy celu, po co w ogóle zaczynać prowadzić jakikolwiek biznes w internecie? Celem w tym przypadku może być sprzedaż, czyli można powiedzieć najbardziej oczywisty cel. Może być zapis na newsletter, może być zapis do webinaru, czy cokolwiek sobie innego wymyślimy. Ważne, żeby te cele były mierzalne, umiejscowione w czasie i tak dalej, i tak dalej. Czyli można powiedzieć, mówimy tutaj o całym podejściu Smarty. Mając cel, czyli wiemy, że chcemy coś sprzedać, musimy wiedzieć komu, czyli musimy zwrócić uwagę na grupę naszych odbiorców. Ale nie tylko pod kątem, czy to jest demografia, czy to jest czynniki, można powiedzieć, płciowe i tak dalej. Powinniśmy pójść krok dalej. Powinniśmy się dowiedzieć o kliencie, w których miejscach bywa, w jakich mediów społecznościowych używa, jakie ma zainteresowania, czy chociażby z jakiego systemu operacyjnego korzysta. Po co? Po to, żeby później wiedzieć, jak do tego klienta dotrzeć. Jeżeli mamy już, wiemy coś już o kliencie, wiemy, jaki jest nasz cel. Następnie musimy odpowiedzieć na jedno ważne pytanie. Dlaczego? Dlaczego klient ma dokonać zakupu właśnie Twojego produktu? Co jest w nim fajnego, co jest w nim lepszego niż produkt konkurencji? Oczywiście mogą to być takie wartości dodane, że jest to marka polska, że jest to produkt, jest to firma, która ma fantastyczny customer service i tak dalej. Oczywiście jest też opcja na skróty, czyli skrót C C C, czyli cena czyni cuda. Na dobrą sprawę, y, sprzedając w ten sposób, nie potrzebujemy praktycznie żadnego lejka sprzedażowego. Także jeżeli chodzi o poszczególne lejki, poszczególne etapy lejka sprzedażowego yy, i te pytania, o których rozmawialiśmy wcześniej, możemy do tego dopasować już konkretne źródła pozyskiwania ruchu w e-commerce. Jak tu widzicie, są to różne źródła, nie tylko i wyłącznie te, które są najbardziej popularne, takie jak social media czy S E M oraz no, Facebook, to możemy powiedzieć też, to jest sieć media społecznościowych. My przede wszystkim tutaj skupiamy się na elementach takich jak kampanie e-mail marketingowe, agregatory treści, porównywarki cenowe i tak dalej, i tak dalej. Dlaczego? Po to, żeby skutecznie tą całą relacją zarządzać. Bo jak tutaj widzimy, te wszystkie źródła są, można powiedzieć, indywidualnościami.
Jeżeli wśród nich nie ma osoby, która to spina, nie ma, można powiedzieć, myśli, to nie zadziała. Dlatego ten lejek sprzedażowy możemy porównać do drużyny piłkarskiej. Każdy z tych elementów, każdy z tych zawodników, którzy są pokazani na tej, na tym wykresie, na tej, na tym planszy, ma swoją rolę. Bramkarz ma bronić, obrońca ma mu w tym pomagać. Pomocnik, wiadomo, nie musi strzelać bramek, jak strzeli, to fajnie. No i na końcu mamy tych napastników, tych, tych zawodników, którzy strzelają gole, czyli w naszym przypadku mogą realizować cele. Jeżeli w naszej strukturze, w strukturze naszego lejka nie będziemy mieli poszczególnych elementów tej układanki, którą tutaj mamy, albo nie będziemy ją dobrze zarządzać, bo wiadomo, mamy drużynę, ale potrzebny tej drużynie jest trener. Wtedy coś może pójść nie tak. Oczywiście istnieje również taktyka trochę skrótowa, czyli Lagan Robercika i przeskakujemy wszystkie elementy poboczne i staramy się dokonać sprzedaży. Patrząc na statystyki, tylko dwa procent konsumentów, którzy mają pierwszy punkt styczności z marką, dokonuje zakupu. Czyli, czyli na dobrą sprawę bardzo niewiele. Dlatego nie warto pozostawiać sytuacji sprzedażowej losowi. Tutaj mamy na dobrą sprawę kolejną rzecz. Kolejną rzecz, która jest odzwierciedleniem tego naszego boiska. Jest to customer journey klienta, czyli to, jak klient od początku do końca powinien podążać, po, podążać od, od zapoznania się z naszą marką do momentu jego zakupu. Jak widzimy na załączonym obrazku, ta droga jest długa. Statystycznie klient, konsument potrzebuje jedenastu punktów styku, aby dokonać zakupu z daną, w danym sklepie internetowym. Jak mamy poszczególne elementy lejka sprzedażowego, te, te, te etapy mają również swoje cele, o których już mniej więcej rozmawialiśmy. Bo w pierwszym etapie staramy się zbudować potrzebę. W kolejnym staramy się zachęcić, wzmocnić motywację tego klienta. Dalej, tak jak tutaj rozmawialiśmy o tym, mamy, musimy skierować klientowi ofertę taką, która będzie dostosowana do jego potrzeb. Następnie zwalczamy obiekcje i budujemy zaufanie, a następnie budujemy relacje i staramy się sprawdzić tego, sprowadzić tego klienta ponownie.
Co daje nam ten lejek? Tutaj mamy jeden z ważniejszych elementów, czyli kontrolę. Dzięki temu, dzięki stabilnej strukturze lejka sprzedażowego możemy dostosowywać nasze cele pod kątem budżetu marketingowego, który będziemy wydawać na dany, w danym momencie na naszą, na, na nasze działania marketingowe. Możemy w dowolnym momencie zdecydować, czy chcemy zainwestować długofalowo i wzmocnić górny etap lejka sprzedażowego, czy też potrzebujemy sprzedaży tu i teraz i uderzamy w dolny lejek, w dolny etap lejka. Takie działania długoterminowe oczywiście wiążą się z tym, że koszty będą na samym początku zdecydowanie większe, bo wszystkie te etapy, o których mówiliśmy, mają swoje e, przełożenie na koszty. Koszty w górnym etapie lejka sprzedażowego są zawsze najwyższe. Natomiast te pozwalające na retencję, czyli chociażby newsletter, chociażby na działania remarketingowe, są zdecydowanie niższe i w totalu pozwalają nam te, ten wynik obniżyć. Mamy dalej niezależność. Dzięki niezależności, dzięki takiej ilości źródeł ruchu możemy być bardziej asertywni w stosunku do poszczególnych wydawców. Możemy bardziej twardo negocjować warunki współpracy. Dzięki temu możemy również liczyć na to, że w momencie, gdy jedno źródło ruchu niestety zawali, pozostają nam inne źródła, które będą mogły dowozić, do, dowieść nam tę sprzedaż. I to się wiąże też z bezpieczeństwem. Tutaj fajnym przykładem będzie jeden z naszych klientów, który na początku naszej współpracy pracował wyłącznie na S E M-ie i social mediach. Była to branża, znaczy ciągle jest, jest to branża medyczna, zdrowotna, tak bym ją ujął, czyli troszkę ryzykowna, jeżeli chodzi o działania w wyszukiwarce. Po rozmowie z tymże klientem doszliśmy do porozumienia, nawiązaliśmy współpracę i celem przede wszystkim było to, żebyśmy zbudowali mu ten lejek, żebyśmy zbudowali mu stabilną strukturę ruchu, która w przypadku jakiegoś niepowodzenia filtra na Google nie sprawi, że spadną mu przychody. Współpracujemy z, z tą firmą już od ponad półtora roku. Po roku czasu od rozpoczęcia współpracy Stało się to, o czym, czego klient się obawiał. Kampania searchowa została zatrzymana ze względu na to, że Google nałożył nowe ograniczenia na produkty medyczne, produkty na suplementy diety. W momencie początku naszej współpracy klient straciłby około czterdzieści procent przychodów. My natomiast, wiedząc, jaka sytuacja nastąpiła, mogliśmy jak F C Barcelona uruchomić kolejną dźwignię finansową i zwiększyć sprzedaż na innym źródle ruchu, dlatego minimalizowaliśmy straty. Oczywiście, jeżeli zmieniliśmy coś w tej naszej maszynie, która fantastycznie działała, musieliśmy liczyć się z dodatkowymi kosztami marketingowymi. Jednak w ogólnym rozrachunku wyszło to zdecydowanie bardziej na plus. Optymalizacja, czyli to, o czym mówiłem, jeżeli chodzi o koszty. Patrząc na najbardziej popularne źródła ruchu, pracujemy przede wszystkim na modelu rozliczeniowym C P C, ewentualnie C P M, chociaż nie wiem, kto jeszcze z tego modelu rozliczeniowego korzysta. My, wychodząc z założenia, że chcemy te koszty obniżać, mieć nad nimi większą kontrolę, staramy się nawiązywać współpracę z naszymi wydawcami w modelu C P S, czyli rozliczać się za pomocą wygenerowanej prowizji od sprzedaży. Dzięki temu, że korzystamy z takich narzędzi jak sieci afiliacyjne czy agregatory treści, z którymi też mamy fajne relacje, możemy właśnie ten model wykorzystywać. Mając na uwadze koszty marketingu, które występują, szczególnie w dzisiejszych czasach, one ciągle rosną. Jednak tutaj klient ma gwarancję tego, że jego marketing jest bezpieczny, bo ponieważ zapłaci tylko tyle, ile rzeczywiście sprzeda. Co ważne, tego typu narzędzia pozwalają na dodatkową walidację, czyli yy, anulowanie zamówień, które rzeczywiście nie doszły do skutku. Transparentność. Transparentność, czyli dokładnie to, co powinna widzieć księgowa, czyli rzeczywiście ile wydaliśmy na nasze działania marketingowe i jak to przełożyło się na sprzedaż. Patrząc na rolę naszego tutaj project managera, czy osoby, która analizuje dane, analizujemy je przede wszystkim w jednym źródle ruchu, w jednym narzędziu, takim jak Google Analytics. Doskonale wiemy, że działania, które są mierzone w menadżerze reklam i wyniki, które w menedżerze reklam na Facebooku i wyniki, które są tam okazywane, no nie do końca pokrywają się z atrybucją sprzedażową, którą mamy w Analyticsie. Tutaj dużą przewagą jest to, że porównujemy jabłko do jabłka. Porównujemy każde źródło ruchu zgodnie z tą samą atrybucją. Oczywiście źródła z pierwszego etapu lejka sprzedażowego będą miały wysokie koszty.
Jednak nie oznacza to, że jest to źle, złe źródło, bo że trzeba z niego zrezygnować. Oznacza to, trzeba wtedy sprawdzić troszkę inne współczynniki, inne K P I, które pokażą nam, że to źródło dostarcza nam kaloryczny ruch, który później możemy obrobić i zmonetyzować. Rozwój. Patrząc na doświadczenia, które mamy z niektórymi projektami, przede wszystkim tymi, które odważyły się przejść na model lejka sprzedażowego, widzimy, że w tych najbardziej popularnych kampaniach istnieje coś takiego jak szklany sufit. Powyżej pewnego etapu nie możemy zwiększyć obrotów naszego sklepu, mając szczególnie na uwadze to, że konkurencja z roku na rok jest coraz bardziej rozwinięta oraz pojawiają się nowe jednostki. A wiadomo, jeżeli jest więcej osób, więcej firm, które reklamują się w tym samym miejscu, koszty będą rosły, natomiast przychody niekoniecznie. Mając do dyspozycji nie dwa, nie trzy źródła reklamowe, a dwadzieścia czy tam trzydzieści, jest zdecydowanie łatwiej. Oczywiście wiąże się to z kosztami, jednak tak jak tutaj wspomniałem wcześniej, zarządza, mądrze zarządzając budżetem reklamowym, jesteśmy w stanie te koszty kontrolować. Jeżeli chodzi o praktykę, taką dosłowną i konkretny case, chciałbym przedstawić Wam case numer jeden. Jest to sklep internetowy, który przyjęliśmy w tym roku, na samym, w połowie roku, zresztą to będzie później widoczne na zrzucie ekranu. Przyjęliśmy go w takim, z tak, z tak zbudowanym lejkiem, czyli jak tutaj widzimy, działania opierały się wyłącznie na social mediach i na S E M-ie. Były również jeszcze prowadzone, były prowadzone również działania e, e-mail marketingowe, jednak były to standardowe wiadomości, które wysyłaliśmy raz w ty-, były wysyłane raz w tygodniu do swoich klientów. Nasz lejek marketingowy wygląda dokładnie tak. Oczywiście nie ro-, nie dodaliśmy tych wszystkich źródeł jednocześnie, jednak, e, krok po kroku roz-, rozbudowywaliśmy ten lejek o dodatkowe źródła ruchu. Dzięki temu, że dołożyliśmy ruch w górnym etapie lejka sprzedażowego, czyli masa, targetowana masa trafiła do naszego, można powiedzieć, silosa danych, mieliśmy możliwość ich ciągle retargetować, mierzyć. Wykorzy-, wykorzystując działania, e, remarketingowe, wykorzystując działania on-site'owe, wiedzieliśmy, co ci klienci robią na naszej stronie, a następnie ich zawracaliśmy do naszego sklepu. Po tak rozwiniętym lejku sprzedażowym Uzyskaliśmy następujące wyniki. Przychód w miesiącach, które, które obsługiwaliśmy od momentu rozpoczęcia współpracy, wzrósł o czterdzieści procent. R O A S z działań wygląda no, na kosmiczny, jednak nie są to małe liczby, gdzie zaraz to pokażę. Jednak naszym wyzwaniem było zwiększenie sprzedaży. I nam się to udało. Tutaj mamy zrzut ekranu z początku tego roku, gdzie struktura lejka sprzedażowego była bardzo płaska. Sklep w pierwszych czterech miesiącach notował stratę. My rozpoczęliśmy z nimi działania w maju. Maj był miesiącem wdrożeniowym. Zmienialiśmy dużo w naszych, zmienialiśmy dużo w kampaniach, które zastaliśmy oraz dobudowaliśmy dodatkowy ruch. Jest, mając na uwadze pół roku współpracy, widzimy, że przychody nam wzrosły o czterdzieści procent. Jest to wzrost o blisko cztery miliony złotych w skali sześciu miesięcy. Mając na uwadze spadek sześcioprocentowy w pierwszym kwartale roku, który dla tej branży powinien być owocny, uważamy, że działania, które wprowadziliśmy, się obroniły. Szczególnie, że na samym początku nasz obecny partner miał wątpliwości, że my to chyba wodę lejemy, że dowieziemy takie wyniki. Jednak, tak jak tutaj dzisiaj było powiedziane, liczby nie kłamią. Kolejny case. Lejek wygląda dokładnie tak, czyli nie wygląda w ogóle. Przyjęliśmy biznes internetowy, który fantastycznie prosperował na Allegro, robił obroty półtora miliona złotych miesięcznie. Jednak klient sobie zażyczył, że chcemy sklep internetowy. Pewnie, zrobimy, bo nie da się czegoś, czego się nie da zrobić. Oczywiście zauważyliśmy, że zaznaczyliśmy, że chcemy działać na naszych zasadach, czyli na zasadach opartych o lejek. Stwierdziliśmy następujące, wdrożyliśmy następujące etapy. Oczywiście nie da się wdrożyć tego od początku jednocześnie, bo zabiłoby to nas, nas kosztowo. Na czerwono zaznaczyliśmy działania, które zostały wdrożone w pierwszym etapie. Jak tutaj widzicie, są to działania najbardziej standardowe. Są to działania najbardziej bezpieczne kosztowo w pierwszym etapie budowy sklepu internetowego, budowy jego, jego rozpoznawalności. Następnie były dodawane coraz to inne narzędzia, które mogą się powtarzać, bo będą się powtarzać, nie będziemy wymyślać koła na nowo. Ale dzięki temu, że wykorzystywaliśmy też nasze know-how, budowaliśmy coraz większą strukturę ruchu, udało nam się Które zrobię z przychodu, tutaj też mamy magię małych cyfr, bo tysiąc dwieście czterdzieści dziewięć procent wzrostu przychodów. No ale trudno na dobrą sprawę z zera zrobić gorszy wynik. Jednak patrząc na efekt, możemy go porównać od zera do milionera. Bo rozpoczęliśmy współpracę z tymże klientem od stycznia roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego i stabilnie przez pierwszy dynamiczny okres wzrostu, który chcieliśmy pokazać, słuchaj, potrafimy. Następnie staraliśmy się zoptymalizować koszty, później bezpiecznie budowaliśmy kolejne wzrosty przychodu, żeby w tym ostatnim etapie Q cztery uderzyć ponownie i uderzyć mocno, bo jak widzimy, z przychodu równego zero udało nam się w grudniu wygenerować ponad milion sto tysięcy złotych obrotu. Żeby nie było, że jest to projekt z tamtego roku, tutaj mamy informacje z ostatnich miesięcy przy tym samym projekcie. Naszym wyzwaniem była jeszcze większa skala, wygenerowanie jeszcze większej skali sprzedaży, ale też zwiększenie średniej wartości zamówienia. Liczby wydają się kosmiczne, jednak są prawdziwe. Wzrost chociażby w pierwszych ośmiu dniach listopada przewyższa wynik praktycznie z października tamtego ro-, tamtego roku. Na to wszystko nakłada się przede wszystkim ten lejek sprzedażowy, który uda-, udało nam się zoptymalizować. Ciągle d-, dobudowywaliśmy nowy ruch i dzięki temu teraz zbieramy tego efekty. Jeżeli chodzi o inne lejki, to lejki są wszędzie, bo każda struktura ruchu w poszczególnym źródle, źródle reklamowym powinna być zbudowana o te pięć, sześć czy siedem etapów. Mając na uwadze działalność chociażby organizacji, lejkiem sprzedażowym może być dywersyfikacja, dywersyfikacja kanałów sprzedażowych, tak aby firma miała niezależność, nie, była niezależna od jednego kanału sprzedaży i tak jak tutaj Janek wspomniał, naszym flagowym projektem jesteśmy, dos-, jesteśmy aktualnie w kilkunastu krajach Europy, zarówno jeżeli chodzi o sklepy internetowe, jak i o marketplace. Sklep internetowy to jedno, mamy marketplace polskie, mamy marketplace zagraniczne, gdzie również warto być. Kolejnym lejkiem może być chociażby segmentacja klientów pod kątem ich zaangażowania w sklepie internetowym. Lejek sprzedażowy możemy mieć również na Allegro, w strukturze kampanii Allegro Ads. Tutaj Poszczególne działania będą chociażby realizowane przez strefę wyróżnień, opis, tytuł aukcji i tak dalej. Ale jest też jeszcze jeden ważny lejek, chociażby w tym lokalu. Lejek w nalewaku, także po tym, że w moim wystąpieniu warto też troszkę przepłukać gardełko. Dzięki bardzo.